Alan Kwieciński po niestety przegranym pojedynku z Mateuszem Murańskim. Dobry wieczór, Alan.
Czy ja wiem, czy taki przegrany, moim zdaniem, kurwa, było 2-1. Przeleżał, nic nie robił, balachę mu wyciągnąłem, napierdzielałem go, przetoczyłem, obaliłem go, napierdzielałem go, no. Jeżeli punktowane jest to, że leżysz na kimś, no to sorry, ale no trudno. Mam nadzieję, że będzie rewanż i tyle.
Mhm, ale chcesz ten rewanż szybko, na następnej gali już?
Jak będzie tylko taka możliwość.
A ta formuła ci pasowała MMA?
Tak, tak. Bo wiem, że jestem w stanie go pierdolnąć w tym MMA. Mówię, on nic nie pokazał, nic nie umie, kurwa, tylko ja się zblokowałem, po prostu ja się zblokowałem. Wiem o tym, że się zblokowałem. Kurwa, na treningach zajebiście wszystko idzie, no ale tutaj się zblokowałem po prostu. No i
A powiedz mi, Alan, czego zabrakło podczas tej dźwigni? Bo tam było bardzo blisko już zakończenia.
nie wiem, no po prostu.
Co nie zagrało w tym momencie?
Nie wiem, no. Życie.
I słuchaj, zdrowie, wszystko w porządku?
Tak, wszystko jest okej.
Wszystko jest ok, czyli co? Czekamy na następny występ i najprawdopodobniej rewanż z Mateuszem.
Ja bym chciał jak najszybciej rewanż.
Dobra, dziękuję, Alan.
Dzięki.